Siemanko, z tej strony Simon D i zapraszam Was na Fat Boy Vlog. No i ostatnia część akcji pod Arsenałem, a ja akurat mam taką baniuszkę, tutaj musiałem troszkę dociąć, żeby ładnie mi z tego korka tutaj oliwa leciała prosto do banieczki. Proszę bardzo, będzie to tak wyglądało. Podegnij pan lekko to, dobra. No i co, odkręcamy ten korek i musimy zdjąć ten dekiel później cały. Ten tutaj właśnie wielki. A, no właśnie po to, żeby... Tam jest taka uszczelka, która teoretycznie powinna być wymieniona, ale mam nadzieję, że opykniemy jeszcze na tej, co jest. Nie powinno nic złego z nią się stać do tej pory, ale wiecie, różnie może być. Dobra, popuszczamy sobie póki co tutaj korek. Bańkę na razie wyjmij pan. Mhm. Dobra, poluźniło się już. Dobra, może już się paluszkami da. Zobaczymy. Widzicie, no bez, niestety bez podnośnika dużego to jest taka robota troszkę uciążliwa, ale, ale do zrobienia. Jeszcze trochę popuścimy. Może teraz już. I zobaczymy, jaki olej był w primary, czyli w sprzęgle naszym. Ciężko idzie, bo też jest jakaś uszczelka tam. Ale nie chcę już tam kluczem, nie chcę, żeby mi korek wyskoczył, nie chcę nablorpać tutaj za dużo. Idzie. Aha. Dobra, szmatkę sobie przygotujemy. Tu się nagrywa. I poszedł. O, tu jest brudas już. Tu już był brudas olej. Nie wiem, czy to widać. Zobaczcie. No tak to wygląda. I stąd musi sobie ładnie olej zlecieć. Też około litra. Litr z kawałeczkiem teoretycznie. A korek wyglądał, nie wiem, czy to widać, tak. Czyli trochę syfu, ale to takie tam, że tak powiem, kosmetyczne sprawy.
Ja sobie w międzyczasie wyczyszczę korek i przygotuję do zakręcenia. I jeszcze sobie odrobinkę olejciurka. To po świece może będzie lepiej widać. O, tak. No to jeszcze chwilę mu damy. Będę zaraz odkręcał dekiel. No i dobra, olej już nie leci. Teraz będziemy sobie to zakręcać elegancko. Czyli koreczek znowu przygotowany elegancko. Chylomarek, ciutka teflonu. Niech ma, niech działa. Cyk, fuch. I zakręcamy. Jeszcze wytrzyj tutaj trochę pan to wszystko do czysta. No i już. I zakręcamy. Jak na początku. Tak samo. Pierw delikatnie sobie tym grzechotniczkiem, a później tak samo max dwadzieścia dziewięć niutonometrów. Ja mam chyba dwadzieścia sześć tutaj. Jest. Jest. Dobra. Zakręcone, zakręcone. Czas zdjąć dekiel. No i dobra, odkręcamy dekiel. No i już. Lecimy. Poluźnimy wszystko. I odkręcaj pan. I one były, widzę, na podkładkach. Górną sobie zostawimy, żeby to nam zawisło na niej. I odkręcamy. Pamiętajcie jedną rzecz. Nie spieszyć się z tym. Nie spieszyć się z tym, bo to kuźwa można se nabroić, zrobić na spokojnie. Pośpiech to jest wskazany przy łapaniu, jak to się mówi, pcheł.
Hops. I ostatni śrubeczek. Oczywiście T dwadzieścia pięć znowu było w użyciu. I ściągamy. Proszę bardzo. Jest, jest. To jest taki o-ring, którego ja bym, że tak powiem, nie dotykał zupełnie. Taka uszczelka, którą w zasadzie powinno się uszczelnić, yy, wymienić, ale powinno to spokojnie dać radę na jeszcze raz. E, ładnie, czysto i zgrabnie w środku wygląda. To są śruby regulacji sprzęgła. Oprócz tego mamy regulację tam na lince. E, sprzęgło jest w porządku, naprawdę nic nie trzeba robić. No więc co, no będziemy zalewać. A jak będziemy zalewać? Znowu patent Polaka. No bo to trzeba jakoś zalać, nie? Generalnie level będziemy widzieli tutaj. I tak będziemy sobie to zalewać, zobaczcie. Bez najmniejszego przypału powinno nam to ładnie wejść. I wlewamy całą butelkę. Jeżeli jest suche sprzęgło, czyli nowe, no to litr zero przecinek sześć, czyli litr i sześćdziesiąt. Tutaj kwartka nam powinna spokojnie styknąć. No i wlewamy. Nie wiem, czy to teraz będzie widać. No i zalewamy teraz sobie oliwą. Myślę, że widok z tej górnej kamery będzie lepszy. Zobaczymy. Pięknie wchodzi tam, gdzie ma wchodzić. Tu się szybko wlewa dosyć. No i bardzo ładnie jeszcze troszkę. No i tutaj będzie Amsoil V-Twin Primary Fluid, który powinien naprawdę ładnie się tutaj sprawdzić nam. Pyk i lejemy. I mamy wlane całą kwartę, czyli litr bez kawałeczka dosłownie. Styka spokojnie. Nie ma co paniczyć, że tak powiem. Proszę bardzo. Takie coś. Wyciągamy sobie takie tutaj mój plastik.
No i chyba dobrze będzie, co? Widzę tam olej, że jest i powinno być bardzo doskonale. I teraz zakręcanie tego, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, jest kolejność. Generalnie, ale to przy dociąganiu. Na tą chwilę możemy załapać tak jak chcemy, ale generalnie idzie jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. Dobra, przyłapmy pierw to. Mówię, o-ring, nie ruszajmy go po prostu. Dajmy mu żyć. Pierwsze podwieszone. I łapiemy dalej wszędzie. Ten olej tutaj jest dosyć ważny, bo on smaruje i łańcuch, który napędza wszystko i po prostu smaruje nam sprzęgło. Proszę. Jest. Jest. Ok, i teraz delikatnie na razie rączką. Jedyneczka, dwójka. Czyli tak po przekątnych tradycyjnie, no. Trójka, czwórka i piątka. I tutaj naprawdę niewielki moment jest dociągania, więc ja sobie pozwolę to zrobić delikatnie ręką, po prostu z wyczuciem. Lecimy sobie. Jedynka. Jest. Dwójeczka. Jest. Trójeczka. Jest. Czwóreczka. Jest. I piąteczka. Jest. Wszystko w temacie. Pięknie, zgrabnie. I wszystko poszło. Jest zrobione.
Czyli przegląd generalnie taki silnika został zakończony. No i dobra, pokażę Wam, co dalej jeszcze ewentualnie trzeba by było sobie zrobić. No i dobra, żuczki, przegląd jest zrobiony wstępnie. Jeszcze mi zostało generalnie zrobienie serwisu filtra, ale to na kolejnym filmiku. Co do serwisu na pięć tysięcy mil, tak jak mówiłem, trzeba tam sprawdzić kilka jeszcze różnych rzeczy, między innymi dociągnięcie kół i tak dalej, natomiast ja to robiłem wcześniej już, więc nie będę się teraz w to bawił. Koła były wymieniane, opony jakieś pięćset mil temu, więc to było sprawdzone, dociągnięte i ustawione wszystko. Ewentualnie jedna rzecz, którą mogę zrobić, to przesmarowanie linki sprzęgła. Natomiast linkę sprzęgła wystarczy przesmarować, wkropić parę kropli oleju do pancerza i to jest tak naprawdę na tyle. Żadnych luzów u mnie nie ma, dociągnięcie główki jest ok, także to są podstawowe rzeczy, które musicie wykonać na serwis na pięć tysięcy mil. No i co ważne, słuchajcie, a to tak poza motocyklem, dbajcie o narzędzia. Klucz dynamometryczny, jak macie dobry, dbajcie o niego, luzujcie go po każdym, że tak powiem, użyciu, tak jak ja teraz go zluzowałem do zera. Jest schowany w pudełeczku, sobie leży i czeka na kolejne. Gwarantuję to Wam to, że będzie Wam służył długo i poprawne, że tak powiem, newtony Wam klikał, nie? Dobra, także chyba na tyle na dzisiaj. No udało się to zrobić w miarę gładko, zajęło mi to ze trzy godzinki takiej zabawy, bo no z nagrywaniem to zawsze trochę więcej wychodzi. Mam nadzieję, że Wam się to przyda, mam nadzieję, że Wam się to podobało. E, także póki co u mnie sprzęgełko, widzicie, musi mieć trochę luzu. Tak to po prostu działa. E, powinno być wszystko jak w najlepszym porządku. Ja go sobie jeszcze odpalę i będzie, e, będzie ok. Widzicie, tutaj taki luz jest na lince i taki generalnie luz ma być. E, dobra, to chyba, e, to chyba tyle na, na, tą, na ten moment. Także jak podobało się, naprawdę dajcie lajka, dajcie suba, jeżeli jeszcze nie daliście, bo pracuję nad tym kanałem, staram się go rozwinąć, a suby bardzo motywują i wiem, że robię to dla większej widowni, także z góry dziękuję i do zobaczenia na trasie. Trzymajcie się, cześć!